Ale się wyspałam. <sighs> Muszę iść zrobić śniadanie. Albo niech mama mi zrobi. No bo co? <sighs> Gdzie jest mama? Pewnie jeszcze śpi. A, to fajnie. Pójdę sobie, coś pooglądam, bo mi się nie chce mi nic się robić. Dobra. Włączę sobie jakąś telewizję. No. <sighs> Nie, to nie. No, dlaczego nakliknęłam na to? Dlaczego ten pilot jest zepsuty? O, to może być. Mama mi tego nie pozwala oglądać. Nie wiem czemu. Przecież to jest fajne. Ciekawe, czy Sabrinka jest już obudzona. Pójdę zobaczyć do jej pokoju. Sabrinka? Pewnie poszła sobie na dół. Oj, Sabrinka, Sabrinka. Co tak głośno tam telewizja gra? Sabrinka ogląda, czy Maciek? Sabrina, proszę cię, mówiłam ci, żebyś tego nie oglądała. O, mama? <sighs> Zrobię ci śniadanie, bo sama sobie nie umiesz zrobić po pierwsze śniadanie? Dobra, co będziesz chciała? Pizzę! Nie, nie zrobię ci pizzy. O, no dobra. Jest mało rzeczy, a więc ci pizzę dam. Ale też sobie zjem trochę. O, dziękuję. Ja idę na plac zabaw, mamo. No dobrze. Jupi. Dobra, gdzie by tu sobie iść na ten plac zabaw? Tego koło nas, czy może gdzie indziej? Zresztą to nie wiem. Pójdę może gdzieś na miasto. Ale pójdę z Malwiną, bo mi się nie chce sama, bo się trochę boję. A ona jest młodsza. No i będzie raźniej i będę taką starszą siostrą. <laughs> No, trochę zjem tej pizzy, bo jestem głodna. A no tak, ona przecież pojechała do babci i dziadka. Dobra. Nic nie mówię mamy, nie i no i nic nie mówię mamie. Dobra, wychodzę. A nie, tutaj toaleta. Trochę się nie mogę wytrzymać w tym nowym domu. No ale dobra, idę sobie pójść na ten. Ha, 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 ha. Pójdę sobie. Nigdy tutaj sama nie byłam. Trochę się boję, ale no co?
Sobie pochodzę. Nikt nie jedzie. Sobie mogę przejść. Pójdę do tego, do z grami. Jak to się nazywa? Nie pamiętam, ale dobra. Zagrajmy sobie w coś. A może w to? Uuu, ale fajne. Ta, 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 ta. Dobra, pogram sobie. <gasps> Malwina? Co ty tutaj robisz? Skąd ty... Mama ci pozwoliła tutaj być? Coś mi się wydaje, że nie. No tak, pozwoliła. Przecież no mogę, już mam dużo latek. No i mogę sobie chodzić na takie miejsca. Nie, nie możesz. Mogę. Jeszcze ktoś by cię porwał. Dobra, chodź do samochodu. Idziemy, jedziemy do domu. Ach, siadaj z tyłu. No dobrze, tato. Drzwi się nie otwierają. No, jedziemy do domu. Wiesz, Melawia, co Malwina odwaliła? No co? No, wyszła do tego z grami takimi. Co? Z jakimi grami? No, takie te gry, takie. A, to takie te. O, sama zapomniałam nazwy. A gdzie ona teraz jest? No, w samochodzie siedzi. To niech natychmiast ma przyjść. A, będzie miała karę. No wiem o tym. No dobrze, pójdę już tam. Malwina? Tak? Masz karę. Marsz do pokoju. Dobrze, mamo. Co ja mogę tutaj porobić? Wiem, może zrobię imprezę. Zaproszę koleżanki. Tylko jak? Jak mama to zauważy? A czy przypadkiem mama nie jechała jutro na wakacje? Coś mi się zdaje, że chyba tak. Mam nadzieję, że tak. Bo wtedy będę mogła zrobić imprezę. Będzie mega. Tylko najpierw... Na co ona miała iść? Spytam się mamy. Sama spytam się mamy. Mamo! Powiedziałam ci, abyś nie wychodziła z pokoju. Mamo! No co, córciu, już idę.
Co się stało? No bo ty nie miałaś jechać na to służbowe z tatą? A no może. <gasps> Właśnie! Maciej! Maciej, jedziemy na służbowe! <gasps> No Maciej, gdzie ty jesteś? Tata już chyba pojechał. Już się pakuje, bo już powiedziałam? Powiedziałaś mu? Mhm, okej. Dziwne. Jej, jej, wreszcie. A, ja muszę iść na to służbowe. A, gdzie jest samochód? A, gdzie jest samochód? A, dobra, na pierwsze pójdę, to nawet nie tak daleko. A, no tak, muszę się pożegnać z Córusiem. Córuś, to pa! Dzwoń do mnie codziennie. Będę codziennie dzwoniła! Ja też! No to pa, pa, pa!